Dzień dobry, witajcie moi kochani. Dziś dwudziestego szóstego lipca. Posłuchajcie słów ojca Pio, które kierował do siostry Rafaeliny. Napisał je dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku. Apostoł przestrzega nas, że jeśli żyjemy według ducha, dążymy do tego, czego chce duch. Powiedział to jakby dla naszego wspólnego zbudowania. Czy chcemy żyć na sposób duchowy, to znaczy jako poruszani i kierowani przez Ducha Świętego. Jeśli tak, to przezornie umartwiamy własnego ducha, który nas nadyma, czyni popędliwymi i nas wyjaławia. Mówiąc ogólnie, starajmy się poskramiać próżność, porywczość i zazdrość. To trzy złe duchy, które trzymają w swych szponach większość ludzi. Te trzy duchy kategorycznie przeciwstawiają się duchowi Pana. Nie zapominajmy, że przeznaczeniem dusz wybranych jest cierpienie. Cierpienie znoszone w duchu chrześcijańskim jest warunkiem wejścia do chwały, ustanowionym przez Boga. Źródło wszelkich łask i darów prowadzących do zbawienia. Zatem w górę serca, pełne zaufania samemu Bogu, uniżajmy się pod Jego potężną ręką. Chętnie przyjmujmy utrapienia, którymi doświadcza nas łaskawość Ojca Niebieskiego, ażeby nas wywyższył w czasie nawiedzenia. Jedyną naszą troską niech będzie kochać Boga i Jemu się podobać i nie oglądać się na nic innego. Wiemy, że Bóg zawsze troszczy się o nas, bardziej niż można by to wypowiedzieć i sobie wyobrazić. Tak właśnie dzisiaj kończy się ten list. Myślę, że wy wyłowicie z niego tą pozytywną myśl, to pozytywne przesłanie. Także życzę miłego dnia. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia.